Czytałam krótki tekst z książki o trzech pluszowych misiach, ale także nauczyłam dzieci piosenki.
Popatrzcie na jamniczka, wyturlał się z koszyczka, zaczaił się na babcie i porwał babci kapcie. A jak spał, a jak spał, taką grzeczną minę miał. A jak spał, a jak spał, taką grzeczną minę miał.
I spróbujemy od refrenu, dobrze? A jak spał? Razem zaśpiewacie refren ze mną? Świetnie, uwaga. To spróbujemy. Poczekajcie, poczekajcie. I już.
A jak spał, a jak spał, taką grzeczną minę miał. A jak spał, a jak spał, taką grzeczną minę miał.
Bardzo ważne jest, byśmy włączali się w takie akcje jak Europejski Tydzień Świadomości Dysleksji, po to, by wspierać rozwój dzieci, ale także wspierać rozwój tych osób, które właśnie z dysleksją się zmagają, a to jest wysoki procent naszego społeczeństwa.